Anioły i demony panny młodej. No demonem, co może być demonem? Demonem może być, że się przewrócę, że mi obcas pęknie, że suknia się podrze, że biust wyskoczy, jeżeli nie mam ramionczek. No może być tych demonów bardzo dużo i faktycznie warto jest przed ślubem pochodzić w tej sukni, żeby to nie była taka suknia wzięta z wieszaka i założona pierwszy raz, bo ja na pokazach bardzo często, kiedy moja pycha wygrywała, czyli uważałam, że och, już przecież tyle pokazów przeszłam, że założę tą suknię, nie będzie problemu, to wtedy okazywało się, że halka jest tak szeroka i wielka, że mi się nogi i obcasy plączą w tej halce, że jest, nie wiem, właśnie bez ramionczek i zbyt luźna i opada mi i biust mi wychodzi. Także warto jest pochodzić w tych rzeczach, jakie mają nam posłużyć na ślubie, aby ten wieczór, ten dzień, wieczór, noc była faktycznie piękna, a zwłaszcza buty. Buty muszą być wygodne i ja nie bałabym się wziąć jedne buty, no te nowe, piękne, wyjątkowe, ale drugie do torby wziąć takie już nasze, znane, przechodzone, które na pewno przy tańcu nie narobią nam odcisków. Ale z drugiej strony, jeżeli to jest ślub, to nawet jak będą odciski, to trudno. Warto mieć nawet i takie wspomnienia. A anioły? Anioły panny młodej to zapewne... <laughs> To przepraszam, ale takie pierwsze, co mi się nasunęło, to takie kobiece bardzo. Rozpakowywanie tych prezentów, które dostaniemy i takie poszukiwanie, co jeszcze nas zaskoczy. Ja nie jestem zwolenniczką dawania na ślub pieniędzy. Nie jestem też do końca zwolenniczką robienia listy zakupów, czego oczekujemy. Ja lubię, żeby prezent był zaskakujący, żeby to była nawet czasami drobnostka, ale dana od serca. Także to jest na pewno ten anioł. No aniołem panny młodej powinien być pan młody, który będzie przynosił śniadanie do łóżka, który będzie spełniał zachcianki. <laughs> A tak naprawdę, żeby był takim mężczyzną, na jakim można się oprzeć, można mu ufać i można być szczęśliwym do końca życia.